Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Yeti. Widzimy się z jaskini, ponieważ jak wiecie, yetowice dalej są piekielne, ale coś na to poradzimy, obiecuję. Postaram się, żeby to wszystko miało ręce i nogi. O właśnie, może ten, e, po rozprawie sądowej z SpongeBobem, może po rozprawie z, ze SpongeBobem ogarniemy te yetowice, tylko nie mam pojęcia, jak się za to zabrać, mam nadzieję, że Bzyku mi jakoś pomoże. Zaraz z nim o tym też porozmawiamy, no ale w dniu dzisiejszym, widzowie, tak jak zapowiadałem, będziemy dzisiaj, no, pokazywać mniej więcej więzienie, bo nie wiadomo, co będzie na rozprawie, może, może ten, może będzie tak, że zostanie dalej w tym więzieniu, no zobaczymy, to, to, to wszystkiego się dowiemy, pogadamy o tym z Bzyksonem, ja właśnie do niego teraz lecę. No SpongeBob powinien być teraz w celi, chociaż ja mam wrażenie, że ktoś mu pomaga opuszczać tą celę w nocy, tak, takie odniosłem wrażenie, no nie mogłem tego sprawdzić, bo mnie nie było ostatnio. No ale tak, takie odnoszę wrażenie. No dobra, no nieważne, w każdym razie zobaczymy. Bzyku, widzę, że ty tutaj jeszcze jesteś nawet gotowy ze strojem.
Jo, ej, dobra, dlaczego, dlaczego ja mam w te łachmany się ubrać?
Bzyku, przepraszam, ja wiem, że się źle czujesz, ale nie powiem o tym Żabsonowi, że ubrałeś ten strój.
Źle się czuję z tym. Nie może nikt o tym się dowiedzieć, nikt nie mo- Zamknijcie oczy najlepiej, widzowie.
Tak, obiecuję. Nikt się nie dowie, obiecuję, nikt się nie dowie, że masz strój.
Nie, zamknijcie oczy, to jest dla mnie zły, zły moment w moim życiu.
Ale to tylko... Widzowie, Bzyku nie jest szpagacistą, to na potrzeby odcinka ubrał po prostu, to ja go po to poprosiłem. O, miód masz, super.
Nie, no ja nic nie mam do policji, ale naprawdę, ale strój policjanta mi się źle kojarzy.
Wypiję sobie miód. Tak, ja wiem, o co chodzi. Dobra, Bzykson, słuchaj, e, w dniu dzisiejszym musimy oprowadzić po pierwsze gąbkę po więzieniu, no żeby wiedział mniej więcej co i jak. Druga sprawa, e, zagramy w taką e, grę jedną.
Mhm.
E, e, <laughs> wiesz w jaką?
Jaką grę? Nie wiem.
Piłkę.
A, nożną?
No, ale nie obrazisz się.
Ha. No nie, więźniem, serio?
<laughs>
O matko! Pamiętam to, ale nie, no Yeti, stare czasy mi się przypominają i to bardzo złe czasy.
Co nie, co nie.
To nie chcę, nawet nie chcę o tym myśleć.
Tak, a druga sprawa jest taka, Bzyku, chciałem z tobą porozmawiać na temat y, yetowic, ponieważ y, moje yetowice są dalej piekielne, a ja chciałbym, żeby one się zmieniły. Czy wiesz mniej więcej, co mogę zrobić, żeby to się zmieniło?
Te yetowice całe, bo one są takie czerwone.
No potrzebowałbym twojej pomocy w tym.
Ja cię kręcę, szczerze, nie mam zielonego pojęcia, słuchaj. No nie wiem, Palionki się chyba najlepiej zapytać, ona tam chyba będzie wiedzieć, nie?
No ale ona na pewno tego nie zrobi.
No nie zrobi tego, ale może się dowiesz o jakimś sposobie, który może pozwolić ci to zamienić.
No dobra. Dobra, porozmawiamy o tym potem.
A?
Teraz chodź, polecimy do SpongeBoba. Yy, Bzyku, ja mam podejrzenia, że ktoś mu cały czas pomaga opuszczać więzienie.
Dawaj.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy to jest prawda, aczkolwiek takie mam wrażenie. I boję się, że jeżeli, yy, bo nie wiemy kto to, to może być nawet Dawid, a Dawid może być też sędzią.
No.
No to jest dziwne.
Może być.
No dobra, nieważne, teraz o tym nie gadajmy. Siema SpongeBob.
Emo.
Jak ci dzień minął w twojej celi?
No widzę, przeszedłeś na stronę prawa.
<laughs>
Jaką? Ała, nie, nie, SpongeBob, proszę zamknij oczy, nie, nie, nie oglądaj mnie, ale słuchaj, żal mi.
Brak słów, brak słów.
No nie, no co?
To jest wasz idol?
Właśnie, to też to prawda.
Ja nie mogę, dobra, ja ten, ja go ściągam, ja go ściągam w tej chwili.
<laughs>
Nie, no nie ściągaj go na razie, zostań nim.
Ja muszę go ściągnąć, ja, ja nie wytrzymam Yeti.
<laughs>
Ja jak będę jeszcze pięć minut dłużej w tym stroju, to się po prostu popłaczę.
Ja wiem, ja wiem, ale to tylko jeden dzień. Dobra, SpongeBob, słuchaj, dzisiaj masz oprowadzenie mniej więcej co i jak w więzieniu, a druga sprawa jest taka, że może jak będziesz grzeczny, to na koniec zagramy w minigrę, a jak zagramy w minigrę, to dostaniesz normalne pożywienie, a nie zgniłe mięso, no bo wiadomo, to jest więzienie, tutaj nie ma luksusu.
No ja kurczaka dostałem.
No tak, ja ci go dałem, ale ten kurczak nie starczy ci na cały dzień.
<laughs>
A no nie wiem, no jak będziesz, jak będziesz zarządzać mądrze
W sumie racja.
No ale to kurde, kto nie lubi jeść, no bez przesady, dobra, nieważne, Gompson, idziemy stąd, chodź, oprowadzimy cię.
jedzeniem, to może i starczy. No lubię, no ja lubię.
Na początku, słuchaj, zaprowadzimy cię na dół. Zacznijmy od dołu, bo od dołu najlepiej się zaczyna. E, po...
Dobrze, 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 panie tutaj policjancie więzieniowy.
Nie, policjantem jest bzyq, ja jestem tylko właścicielem więzienia, naczelnikiem.
Dobra. Ale, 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 ale czujesz się, czujesz się jak,
Jesteś klawiszem.
No o, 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 to można lepiej ująć.
jak ten, jak policjant.
Bzyku nie jest policjantem, a klawiszem, właśnie, a to jest zupełnie co innego, bycie klawiszem, a policjantem.
Klawisz. Taki klawisz, to klikasz sobie w klawiaturę, ta
No tak, dobra,
<laughs>
klawisz.
słuchaj, e, chodź tu, chodź tu, Gompson.
Gdzie?
E, właśnie, bo tutaj są prysznice, tylko nie wiem czemu tu jest lawa, ale ty chyba i tak byś nie korzystał z prysznicy, no bo one są polane wodą, jakby nie patrzeć, nie?
O, tu.
Te są w ogóle lawą, to, to w ogóle.
Woo! Lawa tutaj też jest.
O, be careful, bądź ostrożny.
No jest. Ale lepiej uważaj, bo tu naprawdę można się spalić. No więc tutaj są prysznice, ale teraz leci z nich lawa, bo nie mamy chloru.
Okej.
E, słuchaj, e, tutaj jest stołówka, tutaj jest stołówka, jest dużo jedzenia, aczkolwiek no, no ty to jedzenie dostaniesz, jak będziesz grzeczny, ej.
<laughs>
Ej, widzę, że tu podbierasz, oddawaj. A, zgniłe mięso.
Zgniłe mięso wziąłem.
Okej, możesz mieć.
To oddaję.
Dobra, idziemy, słuchaj, więc no tu jest to. Ale teraz pokażę ci bardzo ciekawe miejsce, bo jak nas wkurzysz, to chodź, pokażę ci, gdzie trafisz.
Mhm.
E, no bo... No i Bzyku, pamiętasz to miejsce?
Oj, trafisz w nieciekawe miejsce.
Pod ziemię?
No pamiętam.
Co ja wam zrobiłem?
No pod ziemię, pod ziemię. No, ale, no tutaj mówię, że...
Wow, ale tu ładnie.
No ładnie, no kurde, ładnie, no ale wiesz, ty nie wiesz, co tutaj się działo, Bzyku, nie mówimy mu na razie, bo jeszcze popadnie w depresję chłopak.
Nie mówimy, nie.
No ale to były, to były ciężkie czasy. E, dobra, idziemy dalej, bo tu jest jeszcze jedno podziemie, do którego, e, które jest moim zdaniem chyba gorsze. E, no jest o wiele gorsze, w sumie tak, jest o wiele gorsze. Bzyku, co sądzisz o następnym podziemiu, bo wiesz, o co mi chodzi.
Ja wiem, o co ci chodzi, tylko że to podziemie, słuchaj, jest rozwalone, jak ja pamiętam.
Nie, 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 nie jest rozwalone, mówiłem ci, że byłem tam i wszystko naprawiałem.
<gasps> Nie wierzę w to, nie.
No mówię ci.
Nie możesz, nie możesz tak zrobić.
A nawet tu jest gąbka, bo byłem tu ostatnio.
O matko!
Wow!
Uważaj, Sponge'uś.
No. Spandziuś, co ty w ogóle mówisz? To jest więzień.
Skąd tu tyle lawy?
I słuchaj.
I ja cię kręcę i wszystko naprawione. I co tu się dzieje?
I jeżeli nas wkurzysz, no to masz przewalone.
Nie, SpongeBob, wiesz co to jest za miejsce?
Tortury.
No tortury.
No.
I co sądzisz o tym miejscu?
Wow.
<chuckles>
No mega, to, mia-, to nie miało ci się podobać.
Nie, o, wychodź, wychodź, bo się przeziębisz.
Ale fajnie.
A, chodź, idziemy.
No.
No mega fajnie, zobaczymy.
O, to też lubię, to też, to też lubię.
Nie! Czy... No jak, no jak
On jest nienormalny,
<laughs>
ty to lubisz?
to jest jakiś sadysta, co on robi? Ej, ty się
A tu?
Ja, ja nie wiem.
naprawdę tego, ty naprawdę się tego, nie wiem, no dobra, nieważne, dobra, idziemy stąd. Co za dużo, to niezdrowo, zaraz wrzucę cię do wody, jak mnie wkurzysz.
<laughs> Tylko nie woda.
Do jakiej wody?
Ej Boże, do lawy, co ja w ogóle... A nie, do wody, bo tam była woda.
A byście mnie zepchnęli teraz.
O, ej, zróbmy to, chodźcie!
Au!
Bzyku, pamiętasz, zróbmy to, ja muszę, ja muszę się z
<laughs>
A.
nim zmierzyć, ja muszę się z nim zmierzyć.
Ale macie wszyscy łóżko kliknięte?
Tu jest łóżko, tu jest łóżko.
A.
No.
A co to jest?
To jest ring.
No, tu masz łóżko, tak, ring. E, dobra, Bzyku, weź daj skrzynkę, e, wrzucę tam itemy, żeby ten...
A dlaczego mam się bić tutaj z tym?
Tylko zrób dwie skrzynki może, co? Weź, weź Bzyku dwie skrzynki daj, ja dam, e, on da swoje.
A.
Ej, czemu ty masz miecz w ogóle? Miałeś e, wszystkie itemy schować.
O!
Nie mam miecza.
Masz miecz, widzę na twoich ple plecach.
O!
Co?
O czym ty mówisz?
No, ja widzę, ja widzę miecz na jego plecach.
Ej, dobra, ty jakieś masz widy, słuchaj, ja nie widzę.
Chłopie, za dużo chyba śniegu.
Tam, no, za dużo śniegu się najadłeś.
No dobra, schowaj itemy.
<chuckles> Biała mewa. Ej, co ty?
No, schowaj itemy. I git.
Ty SpongeBob, uważaj.
Moi drodzy, dobra, jesteśmy, przepraszam was, kurde, Bzyku powiedział, że musi iść i nie może zostać, dlatego Bzyku poszedł chyba do swojego ula, wrócił, no ale my z SpongeBob zostaliśmy, żeby stoczyć ten pojedynek i pamiętaj, no, ej, właśnie tu było łóżko, o jest łóżko, super, nastaw sobie lepiej respawna, bo ci się przyda, jak ci dowalę, e, i odstaw wszystkie przedmioty, nie?
<laughs> Chyba ja się dowalę.
Ej, właśnie, czekaj, ja mam tu elytrę.
Odstawiłem, odstawiłem.
Odstawiłeś przedmioty? No dobra, e, dobra.
Tak.
To dawaj się klepiemy. E, tylko tak, e, nie ma ten, e, co, czego nie ma? Nie można kopać leżącego.
<laughs>
Ale takie są już, wiesz, takie, tak, tak już po prostu jest i to trzeba respektować. Rozumiesz czy nie, SpongeBob? Rozumiesz?
Nie rozumiem, ale już nie możesz mnie bić, bo leżę. <laughs>
<laughs> Ja leżę.
A masz. Au! <laughs> Dobra, lecisz, papa, i zginiesz, bo i zginiesz.
Dobra, klepiemy się, bo ty jesteś beznadziejny. Uderzyłeś mnie, jak leżałem. Ej! Ej! No nie mogę cię trafić, ty! O, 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 o.
Pa, pa, pa. Gąbeczka cię, ja mam słabsze rączki, bo ty jesteś z krwi i kości, z futra.
Dobra, ty masz słabsze rączki, ty gadasz takie głupoty, Gompson.
Ała! A ja jestem z gąbki. Nie gadaj, że umrę.
Dobra, cyk, cyk.
No nie! No nie! Umieram!
Ej, o co chodzi?
Ile ci zostało?
Ja, no, trzy, trzy, trzy i pół serduszka.
Jakim cudem? Jeszcze rewanż chcę, ja chcę rewanż.
W sensie, nie, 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 że trzy i pół serduszka, zostało mi sześć i pół, sześć i pół serduszek mi zostało.
Co?
No, sześć i pół.
Jak to?
No normalnie, jesteś beznadziejny.
Ale ty masz parę w łapie.
No pewnie, że mam, jestem Yeti.
Ja chcę rewanż.
Jak rewanż? Ja nie mogę, no dobra, no dobra.
Rewanż.
Gotowy?
Trzy, dwa, jeden.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto myślicie, że teraz wygra bitwę, ale no chyba nie będziecie, e, nie napiszecie źle, jeśli napiszecie, że to ja wygram, no bo widzicie jaki ty... Ja nie wiem, SpongeBob, ty w ogóle umiesz się bić, ja ci takie strefy walę. Cyk.
Ja się, ja, ja, ja stronię od przemocy.
Dobra, ty nawet się nie odzywasz, ty nawet się nie odzywasz, jesteś tak sfokusowany.
Jestem tak... No nie, jak to jest?
<laughs> Ja nie mogę, cztery serca, ale ty jesteś nubem, SpongeBob.
Co?
Dobra, nie chcę mi się już ciebie męczyć.
Ale nie gram już z tobą.
Beznadziejny jesteś naprawdę, to, to, to co zrobiłeś, to totalna tragedia.
Ja stronię od przemocy, każesz mi się bić, a ja jestem malutki i bezbronny.
Tak, jesteś malutki, to na pewno dlatego. Dobra, SpongeBob, chodź, wracamy, bo muszę ci pokazać, gdzie pary zimują. E, czy jakoś to się tak mówi. Albo cię zamknę w sumie.
Hehe. Jak... <laughs> Ała. Nie zamykaj mnie, czemu? Gdzie ty jesteś?
Tutaj, za tobą! Jezus Maria, SpongeBob.
Tu.
Chodź tu.
Co mam dźwignię w ręce?
Nie wiem, bo jesteś w sumie dziwny. <laughs> Ej, właśnie, oddawaj tą dźwignię.
<laughs> Ty dziwny.
A dałeś ją, słyszałem.
To ty masz włosy na całym ciele.
Chodź, wracamy. Ej, co na całym ciele? No dobra, no a ty jesteś gąbką, którą... <laughs> I, i to słabą, no bo dostajesz dwa razy taki, taki, wiesz, no.
No bo ja się nie biję, ja się nigdy nie biłem i się nigdy nie chciałem bić, to ty mnie zmusiłeś.
<laughs> Ale ja cię do niczego, SpongeBob, nie zmusiłem! Rozumiesz? Ej!
Rewanż.
Ej! Nie możesz tak robić!
<laughs>
Je, to ja jestem królem tego więzienia. Wracaj do celi. Jezu, jesteś beznadziejny, SpongeBob, ja nie mogę po prostu.
Wypuść, ej! Czemu ja tu w ogóle wlazłem teraz tak? O, ja pewnie nie, wypuść mnie!
No nie, no jutro jest rozprawa sądowa, SpongeBob.
Wypuść!
SpongeBob, jutro...
No nie bądź taki!
Ale jutro jest rozprawa sądowa. Musisz przeczekać do rozprawy.
Ej! Smutno. Pomocy!
Ale...
Ratunku!
Ale kto ma ci pomóc? Co mnie bijesz?
Haha!
Ła!
Nara.
Dobra, jesteś beznadziejny.
<laughs>
Dobra, ja stąd spadam, widzowie. No, a ty się szykuj na rozprawę, lamusie. Ja nie mogę, widzowie, no widzicie, jaki on jest. Wracam do jaskini i słuchajcie. E, musimy, no, musimy pogadać z Dave'em, żeby zgodził się być sędzią na tej rozprawie sądowej, bo no, mam nadzieję, że nie będzie jakiś skorumpowany czy coś. No bo trzeba mu pokazać, gdzie raki zimują, musi, musi zacząć płacić to, czego nie zapłacił. Więc widzowie, zostawiacie łapy w górę i subskrypcję do tego odcinka. My widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!